Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Biomutant. Sprawdzałem teraz, czy się nagrywał, ostatnio się odcinek uciął i godzina w plecy wyszła dla Was, ale nie wracałem do tego, no bo stwierdziłem, że nie będę się wkurwiał, się powtarzał. Dzisiaj będę robił chyba po odcinek na jedną grę, żeby eliminować te dalsze te nowości, bo miałem robić tak, dla starych grać, ale jako że mam dużo tych nowych, no to stwierdziłem, że przewinę to chyba jak się będę. Stwierdziłem, że będę dalej, jak to się mówi, no zjeżdżał z nowych.
Jak coś tak pięknego może umierać? Witaj w grze Biomutant.
I no. Kontynuuj. Komandos. Lina pęknia mnie. I o to chodzi w sumie. Już się zabieram do roboty, tylko telefon podłączę do ładowania. No i już.
Drogowskaz. Pomaga tym, dla których czytanie map to czarna magia.
No tu co jest?
Zobaczmy.
Drogowskazy można spotkać w pobliżu ważnych lokacji na całym świecie. Wchodzę drogowskazem interakcja, odblokujesz go. Dobra, na razie odblokowałem, nic to nie ma sensu. Tak, więc my se idziemy. O kurwa, co to jest? Jakiś szczur? Co to jest?
To pewnie światożerca, który odgryzł nogę przedawnionemu. Pokonanie go będzie nie lada wyzwaniem.
A co tu jest kurwa proste w tej grze? Zacznijmy od tego.
O, ktoś żywy. Dobrze wiedzieć, że komuś udało. Słyszał opowieści o strasznościach, które spadły na inne enklawy przez światożerców, jednak nie przypuszczał, że któryś z nich zapuści się aż tutaj.
Martwi się, że jeśli nic się nie zmieni, nie będzie już czego ratować, nawet jeśli drzewo życia przetrwa atak. Nie ma pojęcia, co łączy cię z tym miejscem, jednak coś mu mówi, że wciąż masz dobre serce.
No.
Tak czy inaczej potrzebuje pomocy i mówi, że każdy jest osądzany podług czynów, a nie intencji.
Coś w tym jest, no. Pozwolę.
Jest wdzięczny, że wciąż masz w sobie iskierkę światła.
Ach, błyszczy w tobie iskra światłości.
Lubię światłość.
Co fajnego jest w światłości? Od samego patrzenia bolą oczy.
Patrzenie na ciebie boli bardziej.
Zawsze musi kończyć się prywatą.
A ty zawsze udajesz, że jest inaczej.
Ho, ho, biała wygrywa. Święta zawsze wygra. I idealna.
To znów przedawniony. Pewnie zapomniał o czymś ważnym.
Lotu lu bajo.
Przedawniony mówi, że twoje szanse na pokonanie światożerców wzrosną, jeśli otrzymasz wsparcie plemienia, a w pobliżu znajdziesz dwa.
Ewe boboje.
Plemię Miriadów może być dobrym wyborem. Działają w imię wyższego dobra i kierują się honorem.
Mao mao ja.
Niezależnie od tego, na kogo padnie twój wybór, czeka cię trudne zadanie. Konflikt pomiędzy plemionami balansuje na krawędzi wojny. Miriadzi chcą powstrzymać światożerców od momentu, w którym lewiatany opuściły głębiny fali.
Zapewne tak.
Dołączenie do Miriadów i zjednoczenie podzielonego świata może wydawać się racjonalne, lecz czy to słuszna decyzja? Jedno jest pewne. Przeznaczenie jest nieuniknione.
Prawda.
Jagni od zawsze kierowali się jedną zasadą. Wyeliminować słabych, by na świecie zapanowała równowaga.
A ja.
Wierzą, że oczyszczenie jest potrzebne, by odbudować świat. Chcą pozwolić światożercom zniszczyć drzewo życia. Zbratanie się z Jagnimi to niekoniecznie zła rzecz. Przeznaczenie znajdzie sposób.
Iatu iau mawa.
Przedawniony mówi, że ktoś musi przełamać impas i przechylić równowagę sił na stronę Jagnich lub Miriadów.
Oloi bo bopaweg.
Według niego Sifu plemion, zwłaszcza Miriadów, cię wysłuchają. Oczekuję, że złożysz wizytę przynajmniej jednemu z nich i odegrasz swoją rolę.
Papamufubak.
Przedawniony będzie na ciebie czekał pod drzewem życia, jeśli stracisz pewność, co trzeba zrobić.
Oj, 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 oj. Forteca czy inny świat? Forteca Miriagów czy Jagnich? Jagnich lewy punkt. Miriadów niby też lewy. A dobra, chuj się, przejdę tutaj.
Kolejne rozwidlenie, więc albo tunel, albo most. Co wybierasz?
Tunel albo most. Idę w prawo. Sztywno nigdy nie będzie. Ale zawsze może być w jakimś stopniu dobrze.
To niezwykłe, że takie naturalne tunele wciąż istnieją. Większość została zalana.
Co tam się buja?
Dobry ostrzał.
Ta.
Kurwa, jeszcze?
Jedną nogą stoi w grobie.
No i wyszło. Ja sobie idę dalej.
Przed wojną plemion ta okolica była piękna. Spójrz na nią teraz. Istna strefa wojny.
Coś w tym jest.
To forteca plemienia Miriadów, przyjaciół, a może wrogów. Lepiej się tam udaj. Tylko tak się przekonasz. Droga do drzwi jest prosta.
Zobaczymy.
Jeśli się tam wybierzesz, wejdź z przytupem.
Zobaczymy, co oni nam powiedzą.
Mówi, że musi uważać na przybłędów. Trwa wojna.
O.
Wpuści cię, ale uważa, że musisz zachować cierpliwość przed obliczem Sifu.
Kurwa, jak w Chinach. Wystrój w ogóle.
Sibi? La fanen aginkanman. Karatna falo hutut mustugai la wute.
No to wcale może japoński.
Karap la wute gal.
Miriadzi kierują się zrozumieniem pojęcia wyższego dobra i kodeksu honorowego. Wierzą, że zjednoczenie plemion to jedyny sposób na przywrócenie pokoju. Sifu jest przekonany, że pokonanie światożerców i ocalenie drzewa życia to jedyny sposób, by świat stał się lepszym miejscem.
Ohohoten na.
Przedstawia się jako Sifu plemienia i wita cię w forcie Miriadów.
Gera wach.
Liczył jednak, że się zjawisz. Wieści o prowadzącym krucjatę czujnym Roninie, który przekroczył wielki mur przez szczelinę w bunkrze 101, wyprzedziły cię.
Czujnym?
Gotta one day.
Słyszał, że w walce ze śmieciarzami w bunkrze 101 staliście po jednej stronie z przedawnionym. Chyba wierzysz w pomoc innym, a to akurat wasza wspólna cecha.
Kala manglif.
Twój duch rozbudza wspomnienia z czasów twojego dzieciństwa. Wciąż czuć od ciebie życzliwość.
Buka mosada.
Bo tak jest.
Sifu mówi, że czasem jedno wspomnienie potrafi przywołać drugie. Nie myślał o twojej mumie od bardzo dawna, mimo że wiele go nauczyła. Był jednym z pierwszych uczniów Wung Fu.
Moja muma?
Flatic tik.
Twoja muma wymyśliła Wung Fu. Z początku chodziło w nim o walkę gołymi rękami oraz wykorzystanie 6 broni. Bumerangu, shurikenu, łuku, laski, nunchako oraz łańcucha z hakiem.
Tugai la wute.
Miriadzi chcą jedności plemion. Ich celem jest zrozumienie większego dobra i ustanowienie kodeksu honorowego. Jeśli wierzysz, że w każdym jest odrobina dobra, wciąż istnieje szansa na lepsze jutro. Zjednoczysz plemiona i pokonasz światożerców, by ocalić drzewo życia.
No i tak będzie.
Kampu.
Liczył, że do niego dołączysz. W końcu rozumiesz, że w czynieniu dobra nie ma nic złego.
Karap la wute.
Sifu czekał, aż coś przechyli szalę zwycięstwa na ich stronę, a skoro ty jesteś z nimi, to jest pewien, że uda wam się zjednoczyć inne plemiona. Najpierw musisz skłonić do tego plemię Jagnich.
All the kursigara ech ech.
Piątka, piątka.
Ich bliskim skończyły się możliwości i zostali zapędzeni w kozi róg. Nawet ci, którzy pragną pokoju, muszą szykować się na wojnę. Musisz zdobyć wrogie posterunki i osłabić ich plemię, by rzucić wrogiemu Sifu wyzwanie w ich forcie.
Coś się zrobi na pewno. Pytanie, czy wszystko dzisiaj. No, widać, że to wojownicy są. Żółwi ninja.
Sibi.
Macie łagodne usposobienie, dlatego chcą toczyć łagodną wojnę. Taką, która jednoczy równie mocno, co niszczy.
Tankand.
Każę ci się nie bać, twój los jest ci pisany i nikt nie może go odebrać. Zdobądź wrogi posterunek i zyskaj prawo dzierżenia plemiennej broni.
Sibi.
Po zajęciu się wrogimi posterunkami możesz wyzwać ich Sifu, by wasze plemiona zjednoczyły się i na nowo żyły obok siebie.
Tankand.
Na twój widok wracają do niego wspomnienia starej wioski.
Brewere yonke.
Wspomina twoją dobrą, bezinteresowną duszę i czuje, że wciąż jest w tobie wola czynienia dobra.
Karamoti.
W każdym razie wspomnienia o rodzinie są silne i potrafią niekiedy ożyć. Spróbuj w drodze do pierwszego posterunku wroga zajrzeć do starej wioski.
Zobaczymy, co da się
Parifree.
Masz sporo do zrobienia i miejsc do odwiedzenia.
zrobić.
Lapu.
Mówi, że miło się z tobą rozmawiało.
No, to idziemy jak tak. A pan coś gada? Stoi, nic nie gada. No dobra. O, pan coś gada.
Wabe pamawa.
Pyta, czy dbanie o równowagę tak wypaczonego świata ma jakikolwiek...
Yok poitu luya kurui.
Rozumie, że musisz jeszcze odwiedzić inne miejsca.
No to idziemy. A pan coś gada?
Lara kasak nubizaku.
Zastanawia się, czy Ankati wolą rzadkie powietrze, bo chcą, tak jak Miriadzi, by więcej światła zagościło.
Yanayo kelun.
Będzie tu, kiedy wrócisz.
Kiedyś się pogada, jeszcze jest czas. Ja to teraz muszę iść na posterunek. I nawet nie wiem, kiedy wrócę. Ale wrócę na pewno. O Jezu. Stromo było. Mapa.
A co z wami? Dobra, ja spierdzielam, bo w nich trzeba ładować, ładować. A mi się nie chce tak gonić z nimi. O, następny.
Lepiej uważaj, to krzywol. Ewolucja nie obeszła się z nimi łagodnie, zwłaszcza z tymi zwichrowańcami. Są zdeformowane i pozbawione futra.
Z kim ty gadasz?